Witam Was bardzo serdecznie. To jest pierwszy odcinek z programu, z którego dowiesz się wszystko o akwarium i akwarystyce i o różnych rybach. Więc tak, pierwsze pytanie, które zadajecie mi w komentarzach, było: y, po ile mamy karmić w akwarium sześćdziesięciolitrowym wyż? Tak, więc tak, weźmy może. I jakie są te produkty, jakie najlepsze, które smakują. Więc tak, moje ryby są tutaj. I tak, chwileczkę. Już. Tak, moje ryby są tutaj. sześćdziesięciolitrowe akwarium. I tak, jak mamy je karmić? Więc tak, pierwsze, jeszcze tam mamy dwa, jeżeli macie kiryski, glonojady, tam molinezje, te neony, gupiki, tam różne ryby, to tak, kupcie Welsgram, to najbardziej mi smakuje. Myślę, że też inne są dobre, ale ja polecam bardzo te Welsgram. Tak wygląda, kosztuje osiem osiemdziesiąt, to są takie granulki, taki pelet jakby yy, dla kirysków i glonojadów. A to jest do kirysków i pozostałych ryb, które zawiera witaminy C i różne tam odporne na ryby. W każdym z odcinków będą po dwa pytania wasze zadawane. Teraz bierzemy, nie, po jednym, sorki, przepraszam. Bierzemy te granulki, te, kładziemy je, otwieramy akwarium i sypiemy trzy takie garście. I jak widać, to spoda. Ale te ryby neonki, to one widzą, że jest jedzenie i po prostu wypluwają, bo to nie jest do nich. A to jest niestety do nich z witaminą C, którą zaraz podamy. Odkręcimy, bierzemy szczyptę tego, taką małą szczyptę. Myślę, że sobie tutaj taką małą szczyptę, tyle gdzieś, i bierzemy, sypiemy. Ok, i te ryby już jak widać jedzą sobie ten pokarm. Tak. Jeden odcinek będzie po drugim, tylko żeby to się długo nie przesyłało. Więc tak, zaraz będzie następne pytanie, które będzie już w drugim odcinku. Dziękuję, to było jak dobrze karmić ryby.